Dwa lata bez dwóch miesięcy. Tyle trwało czekanie na mecz ligowy pomiędzy Tafem Toruń a teamem Lębork. I ruszyli Łapigrowski. Teraz zagranie do boku. I jeszcze raz Łapigrowski. Ponownie do Hoszcza. Hoszcz, no zobaczy tutaj Wierzbowskiego, który chciał wyjść na czystą pozycję, ale nam tutaj się mecz otwiera. Pierwsi w tym meczu strzelają zawodnicy z Torunia. Strzela Mateusz Kończalski, ten najbardziej doświadczony zawodnik. Neubauer. Wysoko teraz podchodzą zawodnicy gości. Nieudany przerzut gospodarzy. Waszak wypchnięty, traci piłkę Waszak, Hoszcz tylko poprzeczka. W lepszych nastrojach do tego spotkania na pewno podchodzą gospodarze, ale po tych pierwszych piętnastu sekundach musieli oni gonić wyniki, właśnie go dogonili. Gracjan Lis z rzutu wolnego daje wyrównanie. Czekirda daleko, Błażej Wenta utrzymuje piłkę w boisku, Błażej Wenta podaje do Gracjana Lisa, ależ fantastyczna akcja teraz teamu Lębork, ale też fantastycznie w bramce Jakub Ciżyński, choć Hosz, Neubauer, Neubauer broni Ciżyński. Dobra interwencja bramkarza Tafu. Teraz Batista i jeszcze raz Lis. Teraz Lis zagrywa dalej, Błęta, Błęta pięknie się obraca, ale nie pokonuje Jakuba Ciżyńskiego. Do Wenta. Wenta próbował minąć sprytnie Mateusza Waszaka, no ta sztuka mu się udała, a potem został trącony. John Lombana! Wyczuł go Ciżyński, ale za mocno dla bramkarza Tafu Toruń posyła piłkę. Najlepszy strzelec teamu Lębork w tym sezonie i mamy. To dlaczego mamy zaraz nie zobaczyć drugiego? Kończalski mocno trafił prosto w Błażeja Wenta, jeszcze raz Kończalski. Do boku z ostrego kąta próbował Kamil Wieczorkowski. Kotłuje się pod polem karnym Lęborka. Błażej Wenta. Na plecach miał Kończalskiego, udało mu się podać do Batisty! Batista mija bramkarza, ale obija tylko słupek. Wyswobodził się w supresji Filip Mierzejewski, ale chyba ten jeden krok za dużo. Zawodnika Tafu, Toruń Lombana nad bramkarzem, ale po Toruń. No pytanie, czy ono się nie wykorzystało w tej sytuacji. Lombana do Wenty! No to powinno być trzy do jednego! Gracjan Lis.
Przed nim Wieczorkowski, mija Wieczorkowskiego, Gracjan Lis! Ależ huknął teraz zawodnik z numerem jedenastym! No nie do obrony dla Jakub. Stawił piłkę swojemu koledze zespołu, jeszcze Kończalski na raty Szekirda. Dobra interwencja teraz Dominika Szekirdy. Od razu uruchomił tym podaniem ręką swojego kolegę z zespołu, ależ fantastyczne trafienie piętą teraz! Cóż za asysta Szekirdy, cóż za gol! Głowy rozpocznie Bartosz, Bartosz Przypis, czyli T A F Toruń. Kończalski. Maciejewski dołożył nogę tylko Dawid Kawka, no tym razem wiem, że to jest Dawid Kawka i ten zawodnik daje drugiego gola swojemu zespołowi, cztery do dwóch. Jak patrzą statystyki, no to wszystko się zgadza. Jeśli chodzi o bramki zdobyte przez T A F Toruń, jeszcze raz Kończalski. Jeszcze raz Domański. Domański do Waszaka, Waszak próbował ciągnąć. Neubauer. Nie udało się wybić piłki, Waszak do boku. I piłka zwrotna do Waszaka jednak nie do... A Toruń cały czas szuka tego ostatniego podania. Przypis teraz do środka! Ależ to powinno być, to musiało być, ale nie ma, to nie ma! To nie jest gol kontaktowy! Mateusz Waszak to znajduje! Jeszcze raz Kończalski. Waszak do boku teraz! Strzelenie Dawida Kawki. No i może teraz Team Lębork, pusta bramka. Batista trafia w Kończalskiego. Lombana! Mierzejewski, Domański, Kończa... Kończalski. Nie udaje się to podanie Tafowi Toruń i do bramki trafia! Do pustej bramki trafia Błażej Wenta. No w końcu się wstrzelili zawodnicy Teamu Lębork. W końcu wykorzystali fakt. Domański do Kawki. Ale z tej akcji już nic nie będzie. pięć do dwóch. No ciężki był to mecz Teamu Lębork, ale ostatecznie wygrany pięć do dwóch. Kolejne trzy punkty do tabeli wskakują na, na drugą pozycję zawodnicy gospodarzy, a zespół T A F Toruń swoich punktów będzie musiał szukać w kolejnym starciu, które, które będzie no równie ciężkie, a jak nie cięższe, bo za tydzień.